Jeśli myślałeś, że twój zestaw klocków jest duży, to sprawdź dziesięć totalnie ogromnych i największych zestawów LEGO w historii. Numer dziesięć. Naszą listę otwiera jedyny w tym zestawieniu set z serii Technic. Model numer czterdzieści dwa zero osiemdziesiąt dwa to ogromny dźwig składający się z czterech tysięcy pięćdziesięciu siedmiu elementów. Model wyposażony jest w układ kierowniczy na cztery koła i silnik V osiem z tłokami i wentylatorem, które poruszają się podczas jazdy. Silniki pozwalają na działanie dźwigu w trybie dolnym i górnym, zapewniając szereg łatwych w obsłudze zmechanizowanych funkcji. Zestaw w dniu premiery kosztował tysiąc sto złotych. Numer dziewięć. Ten bardzo szczegółowy model LEGO numer siedemdziesiąt jeden zero czterdzieści składa się z czterech tysięcy osiemdziesięciu elementów. Daje mnóstwo satysfakcji przy budowaniu i zabawie dzięki rozmaitym disneyowskim motywom i funkcjom. Starannie odwzorowana fasada i wieżyczki są repliką znanego zamku Kopciuszka. Każde dostępne pomieszczenie zamku ma specjalne funkcje zainspirowane najbardziej znanymi filmami animowanymi Disneya, co daje niekończące się możliwości zabawy z dołączonymi minifigurkami, takimi jak Myszka Miki, Myszka Mini, Kaczor Donald, Daisy, Dzwoneczek i innymi postaciami. Zestaw miał premierę w dwa tysiące szesnastym roku i kosztował blisko tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych. Numer osiem. Kosztujący tysiąc pięćset złotych zestaw numer dziesięć dwieście sześćdziesiąt jeden przedstawia kolejkę górską w Wesołym Miasteczku. Ten dość nowy, bo wydany w dwa tysiące osiemnastym roku set zawiera aż cztery tysiące sto dwadzieścia cztery elementy dobrej zabawy. Ten działający model z wyciągarką łańcuchową zawiera dwie kolejki oraz mnóstwo autentycznych szczegółów i funkcji. Są to między innymi budka z biletami, wózek z watą cukrową, stoisko z przekąskami, miarka wzrostu, a także zadaszona stacja do wsiadania z otwieranymi barierkami i panelem sterowania. Numer siedem. Zestaw numer dziesięć dwieście pięćdziesiąt trzy z serii Creator Expert przedstawia jeden z najbardziej znanych budynków Londynu, Big Bena. Ten szczegółowy model zbudowany z czterech tysięcy stu sześćdziesięciu trzech elementów oddaje majestat dziewięćdziesięciosześciometrowej neogotyckiej wieży królowej Elżbiety wraz z przylegającym do niej wschodnim skrzydłem pałacu Westminster. Ukazuje rzeźbioną fasadę z oknami, posągami i tarczami, znaną na całym świecie wieżą zegarową ze złotymi iglicami i drobiazgowo oddanymi detalami, latarni, a także cztery piękne wykonane tarcze zegarowe z ruchomymi wskazówkami godzinowymi i minutowymi. Zestaw miał premierę w dwa tysiące szesnastym roku i kosztował blisko jeden tysiąc złotych. Numer sześć. Słynny londyński Tower Bridge stoi nad Tamizą od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku i jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych budowli na świecie. Lego postanowiło dodać tego ponadczasowego klasyka do kolekcji budynków serii Creator Expert. Zestaw numer dziesięć dwieście czternaście, zaprojektowany z użyciem zaawansowanych metod oraz rzadko spotykanych kolorów i klocków, został odtworzony w całej pełni z parą wież i ruchomym mostem zwodzonym. Jego budowanie to wielka frajda. Składa się z czterech tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu pięciu części i w dniu premiery kosztował blisko tysiąc złotych. Kompletny model ma aż sto dwa centymetry długości, czterdzieści pięć centymetrów wysokości i dwadzieścia sześć centymetrów szerokości. Numer pięć. Jeśli lubicie starsze kultowe filmy, to z pewnością spodoba się Wam zestaw numer siedemdziesiąt pięć osiemset dwadzieścia sześć, czyli posterunek Straży Pożarnej z filmu Pogromcy Duchów, składający się z czterech tysięcy sześciuset trzydziestu czterech klocków. Zestaw pozwala odtworzyć najlepsze sceny z filmu Pogromcy Duchów. W tym dwupiętrowym modelu znajduje się laboratorium, kwatery mieszkalne, magazyn ektoplazmy i wiele innych elementów. Zestaw został zaprezentowany w dwa tysiące szesnastym roku i kosztował tysiąc sześćset złotych. Numer cztery. Zestaw Lego z serii Ninjago Movie numer siedemdziesiąt sześćset dwadzieścia przedstawia tytułowe miasto Ninjago. Znajdziemy tutaj wspaniały dwupiętrowy budynek z przesuwaną windą, targ rybny, dom, most nad potokiem i łódź rybacką. Zestaw składa się z czterech tysięcy osiemset sześćdziesięciu siedmiu elementów, w tym dziewiętnaście minifigurek. Miasto Ninjago ma około sześćdziesiąt trzy centymetry wysokości, trzydzieści jeden centymetrów szerokości i czterdzieści dwa centymetry głębokości. Zawiera mnóstwo detali, w tym między innymi dwa sklepy, plac budowy z drzewkiem bonsai, restaurację z owocami morza oraz wiele więcej. Budowanie tego kosztującego nieco ponad tysiąc trzysta złotych zestawu sprawia mnóstwo frajdy, szczególnie każdemu fanowi serii Ninjago. Numer trzy. Na zaszczytnym brązowym podium znalazł się zestaw dziesięć dwieście pięćdziesiąt sześć z serii Creator Expert Taj Mahal. Gigantyczna budowla z pięciu tysięcy dziewięćset dwudziestu trzech klocków, zaprezentowana w dwa tysiące ósmym roku, została ponownie wprowadzona do sprzedaży dziesięć lat później.
Ogromna ilość elementów doskonale oddaje majestat tego wielkiego, marmurowego mauzoleum w kolorze kości słoniowej. Doskonale odzwierciedlono w niej szczegółowe fasady ze strzelistymi łukami, balkony, okna łukowe i misterne detale. Ozdobne kwiatony wieńczą centralną kopułę, kopuły bocznych komnat oraz strzeliste minarety, natomiast bogato zdobiona podwyższona platforma znajdująca się na poziomie wnęk w kształcie łuków i misterne płytki wokół podstawy stanowią doskonałe wykończenie tego wspaniałego modelu. W dniu premiery model kosztował tysiąc pięćset złotych. Numer dwa. Srebrny medal i drugie miejsce należy do dość nowego, bo wydanego w dwa tysiące osiemnastym roku zamku Hogwart. Ten kosztujący bagatela tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych zestaw numer siedemdziesiąt jeden zero czterdzieści trzy od dnia swojej premiery miał tylu samo przeciwników co zwolenników. Zamek w mikroskali składa się z sześciu tysięcy dwudziestu elementów, w tym dwudziestu siedmiu mi-, mikrofigurek, takich jak Harry, Hermiona i Ron, które mają do dyspozycji czarujący wybór kultowych akcesoriów i artefaktów. Całości tego magicznego modelu dopełniają chata Hagrida i bijąca wierzba. Jest to idealny model dla fana uniwersum Harry'ego Pottera oraz oferuje niezapomnianą satysfakcję zbudowania. Numer jeden. Nasz zwycięzca może być tylko jeden. Legendarny zestaw LEGO Star Wars Sokół Millennium numer siedemdziesiąt pięć czterdzieści jeden. Gigantyczny set, który zawiera aż siedem tysięcy pięćset czterdzieści jeden elementów i jest wypełniony mistrzowskimi szczegółami oraz ciekawymi funkcjami. Ten fantastyczny model LEGO niezapomnianego koreańskiego frachtowca Hana Solo zawiera wszystkie szczegóły, o jakich mogą marzyć fani Gwiezdnych Wojen w każdym wieku. Jedyny minus to cena, bo za ten wspaniały model przyjdzie nam zapłacić blisko trzy i pół tysiąca złotych. A jaki jest twój ulubiony zestaw? Może znasz jeszcze większe zestawy? Napisz w komentarzu i daj łapkę w górę. Cześć!